Dzień dobry, dzień dobry. Przed nami kolejna niedziela. Mam nadzieję, że już wstaliście, pijecie sobie pyszną kawkę i będziecie mogli razem ze mną ustalić skład na bieżący turniej. Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu. Takie oto nagrody wpadły z turnieju najazdowego. Jak widzicie, udało mi się skończyć na pozycji 2784, czyli nawet nieźle, biorąc pod uwagę to, że przegrałem chyba 6 walk, bo przecież odnawiałem. Skończyłem w najlepszym 1% i nagrody takie sobie. No oczywiście jest chorągiew ze smokiem, jest zatrzymanie czasu, 3 srebrne tokeny, 20 symboli, to jest taki jeden z plusów, i monety Walhali. Ani dobrze, ani źle, nic specjalnego. Jakby to jakaś złota monetka albo lepszy artefakt wpadł, byłoby lepiej. Zobaczmy teraz, jak wyglądała moja obrona. Więc obrona od początku wyglądała tak, że atakowano mnie bardzo często. Nie wiem, jak boty wyszukują ofiary, nazwijmy to tak, do obrony, ale tak jak zazwyczaj atakują mnie po 5, może 6 razy, tak tu zaatakowano mnie, słuchajcie, 24 razy. Przypuszczono na mnie 24 ataki. Te ataki na mnie wyglądają mniej więcej tak. Czyli tutaj widzicie 5 wygranych, jedna przegrana. Z kimś, kto miał 68 level. 3 wygrane, jedna przegrana z 77 levelem. Kolejne 5 wygranych, jedna przegrana. Tu 50, 49 nawet level. Tu 7 wygranych i ostatnia walka przegrana z 70 levelem. Więc tak jak widzicie, na 24 walki tylko 4 przegrane, 20 zwycięstw. Jak dla mnie to jest rewelacyjny wynik, obrona A, ale ustawiając tą drużynę, tego się jakby spodziewaliśmy, tak? Bo ta moja obrona, którą pamiętacie, którą tutaj teraz możecie zobaczyć, ona jednak była no przepotężna na tej super szybkiej manie. No ja bym osobiście nie chciał trafić na takiego gracza z takim składem, który ja tutaj ustawiłem, także od początku zakładałem, że tak będzie i cieszę się, że to się udało. Mam nadzieję, że Wam też dobrze poszło. Dziękuję Wam serdecznie i przejdźmy do ustawień na aktualny bieżący turniej. Zobaczmy, co tam nam dzisiaj twórcy gry zaproponują na turnieju. Znowuż mamy szturm, czyli tak samo jak ostatnio, wszystkie umiejętności specjalne na poziomie bardzo szybkim. Jedyna różnica jest taka, że mamy dostępne wszystkie kolory oraz to, że jest to turniej czterogwiazdkowy, czyli nie możemy używać postaci pięciogwiazdkowej ani czterogwiazdkowych oddziałów. No dobrze, dołączmy do turnieju. Nie mam jeszcze pomysłu, jak tutaj zaplanować swoją obronę. Jak zwykle zaproponowano mi najmocniejsze moje postacie, które mam. To już ostatnio sobie stwierdziliśmy, do tego doszliśmy, więc my sobie postacie wyrzucimy. I teraz zobaczmy, co my mamy z czwórek. Na pewno fajną postacią będzie Proteusz i tak sobie wstępnie będę ustalał, najwyżej potem będziemy to zmieniali. I dobrym też będzie leczący, ale jeszcze nie wiem, czy na tej pozycji. Fajny byłby Merlin, bo on zabiera manę, ale czy potrzebujemy go, jak mamy Proteusza? Chyba nie, więc z niego zrezygnujemy.
To mamy takie dwie postacie czterogwiazdkowe w kolorze fioletowym. Zobaczmy, co w żółtym. Żółty, jak zawsze wiemy, nie jest u mnie mocnym kolorem. Tutaj Luxiu, która mogłaby im zabierać manę, ale ona ich mocno nie będzie uderzała. No Wukong, ale on ma za duże prawdopodobieństwo chybienia. Przejdźmy do koloru niebieskiego. Boril, Kiril, Tryton, dobre postacie. Ponurak, tak samo obniżający uderzenie u nich. Tu ciężko wybrać będzie naprawdę, z kogo skorzystać. Zobaczmy, czy jeszcze mam jakieś inne fajne postacie. Kamrat, dosyć fajny. Bardzo dużo obrony i bardzo dużo HP. Dodatkowo stawia minionki i osłabia ich uderzenie. I myślę, że to mógłby być dobry tank, bo on tu może namieszać. On stawia minionki wszystkim, czy tylko tym obok siebie i sobie? Trzem. Przywołuje wielkiego pomocnika dla siebie i pobliskich sojuszników. Tak, czyli tutaj może na razie tak byśmy pojechali. Jaś, którego niedawno sobie skończyłem robić, ale on tak samo jak wcześniej Merlin. Oczywiście słuchajcie, zobaczcie, to jest petarda. Jeżeli nie macie żadnych super dobrych postaci, sugeruję na froncie ustawić Kaszreka. Na bardzo szybkim poziomie on się będzie non-stop leczył, dodatkowo będą was prawdopodobnie atakowali czerwonym, a on daje plus 94% do obrony przeciw ogniowi. Ja sam jeszcze rozważam, czy Kaszreka nie dać, bo to jest postać petarda. To jest naprawdę rewelacyjny koleś tutaj. I wtedy zamiast Sabiny byśmy dali, a Sabinę byśmy mogli dać gdzieś na bok i to by nie było głupie. Ale rozważam, zobaczmy, co tam jeszcze mamy. Oczywiście, tak jak wspominałem w poprzednim turnieju, tak i w tym, jeżeli mamy szturm, czyli bardzo szybkie ładowanie many, to starajmy się skupiać na postaciach wolnych, ewentualnie średnich. Świetny byłby tutaj mały John, uważam, tak samo by mieszał, spowalniał ładowanie many. A z czerwonych co? A z czerwonych zdecydowanie Kolen, który też ma pierdyknięcie bardzo mocne. Jak to porobić, słuchajcie, jak to porobić? Dobrze by było zrobić to w taki sposób, ponieważ mamy wszystkie kolory, więc sugeruję jednak w obronie mieć tęczę. Oczywiście można tam pójść w 3 czy w 4 kolory, jeżeli się je rozstawi na skraju, ale ta tęcza jednak tutaj byłaby wskazana. I teraz tak, czy my chcemy, tylko tutaj zobaczcie, tutaj to jest minus tego ustawienia taki, że nie mamy właśnie, nie mamy tutaj żadnego, czego żadnego nie mamy? Żadnego lekarza blisko i oni nas będą mogli wykańczać, jeżeli dobre klocki dostaną. I tutaj, mimo że uważam Kamrata za lepszego zawodnika, to nie wiem, czy w takim zestawieniu nie sprawdziłby się Kaszrek, bo tutaj wszystko opiera się na Kamracie, czyli atakujemy Kamrata, on trochę nas wstrzymuje, dzięki temu odpara Kolen i Proteusz i reszta będzie ich wykańczała. Natomiast jeśli komuś pójdą na początek klocki czerwone, to nam po prostu tego Kamrata wyciągnie dosyć szybko. I teraz w takim ustawieniu, jakbym chciał Kamrata na froncie zostawić, to musiałbym Kolena albo Proteusza przestawić na bok, a obok Kamrata dać leczącego, właśnie Sabinę na przykład, o której wcześniej mówiłem. Czyli Protek by musiał polecieć na bok, żeby nie było obok dwóch fioletowych. Ale jakbyśmy dali tutaj Kaszreka, to wtedy moglibyśmy tak zostawić. Oj, tutaj byśmy dali Kaszreka. Błąd. Tutaj byśmy dali Kaszreka. Tutaj byśmy dali Kolena. Mam wątpliwości, jeśli mam być szczery. Rzadko je mam, ale one się zdarzają. I co dalej zrobimy? Niebieski. Co my tutaj z niebieskiego możemy? Wtedy moglibyśmy sobie użyć może zamiast leczącego Kirilla, bo jest to niebieski leczący, więc pasowałby nam do tęczy. On wprawdzie za dużo nie leczy, 30%, ale dodaje też do ataku. Natomiast no na pewno lepszą od Kirilla Postacią byłby w takim razie Śmiały Kieł, bo leczy 37 i też dodaje 30 w kostiumie. Ale Śmiałego Kła musielibyśmy dać tutaj. Zobaczcie, kombinujemy. Brakuje nam koloru jakiego? Brakuje nam koloru żółtego, ale wtedy niebieskiego byśmy nie mogli zostawić tego, którego mamy, tylko musielibyśmy go zmienić. I teraz na kogo go zmienić? A może jeszcze inaczej, może wtedy, czyli tak Kirilla byśmy wyrzucali, a może w tej chwili dać sobie tutaj Ponuraka. I to by też nie było głupie. Zobaczcie, tu Ponuraka, a tutaj byśmy sobie wtedy dali tego Kolena i już tłumaczę dlaczego. Myślę o takim ustawieniu, dlatego że Ponurak na pewno na tej pozycji odpali wcześniej, przed Kolenem, dzięki czemu osłabi dwóm albo trzem przeciwnikom, w zależności jak trafi tarczę, czyli osłabi, nie osłabi tarczę, tylko osłabi obronę i wtedy jak Kolen siepnie, to ich mocniej dociśnie. Natomiast uważam, że jest to bardzo pasywny zespół. Bardzo pasywny mimo wszystko, bo mamy tak dwóch leczących, czyli Śmiały Kieł i Kaszrek. Proteusz, on raczej też nie atakuje, to jest postać, która blokuje manę, pozwoli nam przetrzymać, ale nas nie atakuje, więc nie jestem przekonany, czy to jest dobre ustawienie na turniej, gdzie trzeba wszystkich w miarę szybko wykończyć. Mam wątpliwości. I te wątpliwości u mnie są dosyć duże. Cały czas rozważam tego kamrata, bo to jest mega postać. On jest średnim ładowaniem, tutaj będzie ultra szybki. I może wtedy zamiast Proteusza, ale Proteusz tu namiesza, mimo to blokowanie many bardzo szybkie, to jest podstawa, nawet dwóch Proteuszy mógłbym dać. Holender. Bo teraz tak, jeżeli Kaszrek odpali, to może jeszcze inaczej zrobić. Bo Ponurak tak uderza średnio, bym powiedział, i będzie nas leczył, i daje plus 94 do światłości, i daje plus 94 do ochrony przed ogniem, to może jednak skorzystać z tego kamrata, który będzie gnębił przeciwników i dawał minionki. I może takie ustawienie byłoby dobre. I tutaj Śmiały Kieł gdzieś odpali, ale wtedy byśmy zamienili Śmiałego Kła miejscami i to jest też dosyć ważne. I dlaczego tak jest? Dlatego, że nawet jeżeli odpalą w tym samym momencie, to po pierwsze wolę, żeby najpierw odpalił Śmiały Kieł, bo po pierwsze nas uleczy, a po drugie wzmocni nasze uderzenie. I jeżeli drugi wtedy odpali Kolen, to Kolen będzie miał uderzenie mocniejsze o te 30%. Dobrze mówię 30? Sprawdzimy, o ile ma? Tak, o 30% do ataku. Więc może to jest lepsze rozwiązanie. Dalej nie mamy mocnego uderzenia, bo uderza nam tylko Kamrat tak naprawdę i Kolen, ale Kolen tu robi zamieszanie. Natomiast jak u przeciwnika będą leczący, no to tylko Proteusz nas tu ratuje. Słuchajcie, no ja nie mam dobrych czwórek, cały czas to powtarzam. Mam standardowe, jakoś muszę porobić. Jeszcze nie wychodzimy, jeszcze popatrzymy, co my tu mamy. Dobrze, jeszcze raz sobie przelecę tutaj to, co mamy. Sokoła Strażnika. Czemu nie daję Sokoła Strażnika? On jest niby bardzo szybki, ale on nie uderza mocno, 270%, chociaż może 817 tu ma ataku, może kurde, to też jest bardzo dobra postać. On mógłby być dobrym snajperem. Tu dobry jeszcze ewentualnie mógł być Stoneclave, który się będzie zamieniał cały czas praktycznie w ducha i jego nie będzie można rozwalić. Widzicie, niby mówię, że nie mam dobrych postaci, a tych postaci mam dużo i może właściwie to jest mój problem, że jest ich za dużo, może to ja źle do tego podchodzę. Merlin też jest świetny, bo rzuca furiacki atak. Żółte, tak jak powiedziałem, no z żółtych to bym tylko tego szakala mógł ewentualnie dać, którego miałem wyżej, z czwóreczek. Tryton. Tryton ma mocne walnięcie, 335%. I jeszcze regeneracja zdrowia.
Plus 39% więcej każdej regeneracji, czyli będziemy się uzdrawiali szybciej. Nie to, że on nas uzdrawia, ale spowoduje, że o 40% szybciej będziemy odzyskiwali, albo więcej będziemy odzyskiwali energii. Też mógłby tu być wtedy z boku. Oczywiście można by Borila dać jako kontrę, no ale jak atakuje mnie przeciwnik z głową, to zaraz weźmie kogoś, kto tą kontrę ściągnie. Czy to lekarza, czy to kogokolwiek innego. W zielonych jeszcze mamy Brynhild. Co robi Brynhild? Regeneruje też, regeneruje 37% zdrowia i pobliscy sojusznicy stają się odporni na odczarowanie podbicia. Plus 74 obrony przeciwko umiejętnościom specjalnym i plus 24% regeneracji many, czyli ta mana byłaby jeszcze szybsza. Pójdziemy w trzy zielone, żeby zmusić ich do ataku czerwonymi. Jak nie dostaną czerwonych klocków, no to mamy pozamiatane, niby. Bo Brynhild też zdąży się naładować, uleczy tego. Może to też by była niezła kombinacja, ale Proteusz jednak jest lepszy. Jeszcze tylko spojrzę na czerwonych. No w czerwonych nic nie mamy, bo Kalile nie jest jakąś super atakującą. Jest dobra, ale jakby przy kolenie to nie ma co jej brać w ogóle. Oczywiście mógłbym tutaj znowu wziąć Wilbura, ale trochę pasywnie to się ostatnio nie sprawdziło. Zresztą wtedy nasze ataki na niego też będą słabsze, na nich, bo oni niby będą mieli osłabioną obronę, ale też będą dzielili obrażenia, więc nie będę miał szansy wykończyć im pojedynczo postaci. Czyli to przedłuży mój atak, co spowoduje, że przy szybkim pozwoli im się ładować, więc tutaj Wilbura bym chyba nie brał. W tej chwili zastanawiam się tak naprawdę nad jeszcze jedną postacią, czyli nad wymianą Proteusza, co będzie najlepiej pasowało w to miejsce. Czy jednak zostawić Protka, który będzie im blokował manę i to jest super, czy też pójść na przykład w Brynhild, która dodatkowo jeszcze nam wzmocni o 37% przyspieszanie ładowania many, czyli już w ogóle będziemy się ładowali od dwóch, trzech klocków, od trzech pewnie, i dostaniemy plus 74% do umiejętności specjalnych dla Kolena i dla Kaszreka. I to są właściwie tylko dwie rzeczy, które mnie zastanawiają, bo Gadeirus, co on robi? Też zadaje 165 obrażeń. O, a może Gadeirus, zobaczcie, bo on jest wolny. Plus 48 do ataku i też zdrowie regeneruje. Może ten. I pójdźmy sobie w zielone. Ale wtedy najfajniej by było <laughs> przerzucić z kolei Kaszreka w miejsce Kamrata, a za śmiałego kła wsadzić snajpera. Chociaż tu Kaszrek z Gadeirusem powinni się leczyć non-stop, a do tego Gadeirus uderza. I plus daje nam atak, czyli da atak Kolenowi. Kurde, fajne to jest. Fajne ustawienie. Niestety minus jest taki, że będą w nas wchodzili czerwonym kolorem. Trzech leczących znowuż mamy. Właściwie dwóch pełni leczących i trzech atakujących, czyli Kamrat i Gadeirus są obszarowcy, czyli uderzają słabiej. Kolen też jest obszarowcem, ale on ma pieprznięcie mocne, więc tutaj bym go zostawił. A może tak? Słuchajcie, to jest mega ciekawe. Ja sobie tak, mówię, tak czasami sobie lubię poeksperymentować razem z wami w tym momencie. Widzicie, tutaj zwracam uwagę na to, żebyście nie skupiali się przy ustawianiu drużyn tylko na jednej postaci, bo w ustawianiu takich obron ważne jest to, co postacie robią i jak działają z innymi postaciami, które dajecie. Ja w tej chwili zastanawiam się przy takiej obronie, czy jeszcze dać, znaczy czy zamienić jeszcze śmiałego kła, dlatego że śmiały kieł daje 30% i on będzie znosił te moje 48 od Gadeirusa. Będzie je po prostu zamieniał. Czyli jak Gadeirus odpali i śmiały kieł, to mu się nałoży 30 i zniknie 48, czyli jakby osłabimy sobie atak. Natomiast Gadeirus leczy wszystkich. Tu jak damy jakąś postać, to będzie to jedyna postać, która nie będzie miała leczenia. I co? I tutaj damy mocny atak, znaczy mocny, tutaj damy szybki atak wtedy ultra, czy Stoneclave'a, a może tutaj dajmy w takim razie Proteusza.
Słuchajcie, ja bym sobie poszedł tak. Mega ciekawe. Tak jeszcze nie grałem, tak jeszcze nie ustawiałem swoich postaci. To jest też fajne, że prawdopodobnie atakującym nie skupią się na Proteuszu, będą go chcieli wybić w pierwszej kolejności, czyli zostawią mi może tutaj środek. Wiecie co, ja tak zostawię. <laughs> Nie jestem do końca przekonany do tego ustawienia, ale ono mnie tak mocno zaciekawiło, że ja chętnie zobaczę, jak to się sprawdzi. Naprawdę. Ale teraz co zrobimy? Teraz jeszcze zamienimy tylko Kolena, dlatego że z Proteuszem, dlatego że wolę, żeby Kolen uderzył jako pierwszy. I dlaczego? Jeżeli Kolen i Proteusz uderzą w tej samej rundzie, to wolę, żeby Kolen uderzył jako pierwszy, bo całkiem możliwe, że wykończy kilka postaci, więc w tym momencie Proteusz nie będzie musiał na nich rzucać czaru, skupi się na tych, którzy zostali. Gdybym zrobił odwrotnie, to Proteusz by mógłby rzucić na przykład na dwóch, trzy, trzech swój czar blokowania many, a za chwilę Kolen tych trzech by wykończył, więc to byłby jakby zmarnowany atak Proteusza, więc dajmy sobie to tak. Te pozycje tutaj są bardzo ważne. Pamiętajcie, że postacie odpalają się od lewej w automacie. U Was tak samo jak jesteście w obronnej, czyli najpierw uderzy Kolen, Kamrat, Kaszrek, Gadeirus i Proteusz. I musicie sobie planować co jak chcecie. I teraz właśnie jeszcze się zastanawiam, czy lepiej, żeby mi najpierw odpalił Kamrat, czy lepiej, żeby mi najpierw odpalił Gadeirus. Najpierw, żeby odpalił Gadeirus, dlaczego? Aha, no dobra, Gadeirus, dlatego, że Gadeirus też daje uderzenie właśnie obok siebie, wzmacnia, czyli chcemy, żeby nam wzmocnił Kolena Gadeirus przecież, a nie Proteusza, który raczej truje niż uderza w pierwszym ataku. I tutaj sobie damy osłabienie jeszcze ataku. Słuchajcie, ja zostawiam to w taki sposób. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jestem bardzo ciekawy. Możecie się pochwalić w komentarzach, jakie wydajecie obrony, a za tydzień sprawdzimy to sobie. I jeszcze jedna ważna informacja, ponieważ nie chcemy zaśmiecać swojego Facebooka, na co niektórzy z Was zwracali mi uwagę, że trochę za dużo się tych filmów pokazuje i ja się z tym poniekąd zgadzam. Tutaj była słuszna uwaga, mimo że wdałem się w polemikę z jednym z Was. To moje najazdy turniejowe od dnia jutrzejszego, czyli od poniedziałku, nie będą publikowane na naszej stronie facebookowej. Jeżeli Was one interesują, chcecie je oglądać, ustawcie sobie dzwoneczek przypominający tutaj na tym kanale YouTube'owym. Wtedy będziecie mieli informacje, albo sprawdzajcie, one są codziennie około 22, 23 wrzucane, na pewno przed 24. Możecie sobie je oglądać następnego dnia, jeśli chcecie, ale już nie będziemy zaśmieciali naszego Facebooka, więc przypominam, jeżeli chcecie je oglądać i nie chcecie ich przeoczyć, to zasubskrybujcie tę stronę oraz dajcie sobie dzwoneczek, żeby Wam przypominał o tym, że pojawiają się nowe filmy. Dziękuję Wam serdecznie, życzę jeszcze raz miłej kawki, miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia, hej! Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wspomóc na zrzutce, na Patronite, subskrybując i dając lajka. Link do pomocy znajdziesz w opisie każdego filmu.